Cześć. Myślałeś o tym, żeby się wynieść w prestiżową okolicę, postawić dom i wieść sielskie życie? Ceny nieruchomości w gminie Osielsko zwariowały. Działki są po 300 zł z metra, ale mam dla Ciebie hita zakupowego. Jesteśmy w gminie Osielsko na granicy Niemcza i Maksymilianowa i mam dla Ciebie piękną działkę poniżej 200 zł z metra. Jak jesteś zainteresowany, po prostu dzwoń. A teraz rozejrzyj się po okolicy.